Wychodzimy.
No, świeci fajnie, ledy ma. Aha, w ogóle nagrywanie włączyłam.
O, dobra, to gramy.
Ale rusz się! Nie, dobra, nara. Pograne już.
Już tu idzie.
No właśnie, widzę, słyszę. Co to jest? Aha, no to ciulstwo, ale...
Ten glut.
Musi już być teraz? No ogólnie. Dobra, ten Rick się z nim tu bawi, okej. O, już.
O. No i dobrze.
No i dobrze. Hmm. Robię jakiś gen. Gdzieś.
Słyszę.
Znaczy przy tym. O, przyszedł on. Ale powiem ci, że ta Michonne to wygląda jak z tego serialu, nie? Jak ta aktor... Jak ta aktorka.
No Mission jest, ma bardzo ładny model.
No a on? Co to w ogóle ma być? Ta jego buzia nie, nie wygląda.
No, on tu idzie.
Troszkę jest...
Chyba.
Nie, spokojnie. Troszkę jest podobny, ale... Nie wiem, no.
Ale jeszcze ten... E, jak on się nazywa?
Daryl jeszcze jest, nie?
Daryl jest ładny, no. Ma ładnego, ładny model.
Boże, bym chciała i jego Michonne i Daryla, ale skąd ja mam to wziąć? Muszę szczelinę kupić. Szczelinę trzeba kupić, taki jest plan. No i pokupować ich.
A.
Tak? No.
Znaczy Daryl jest jako bogaty skin po prostu do Ricka.
Aha, w tym sensie. To co, muszę Ricka kupić, żeby mieć ten?
No. Tak.
Ja! I...
No tak samo jak masz Harringtona i z tego i Byersa.
No ale to będę musiała zapłacić i za Ricka, i potem jeszcze za skin tego.
Nie, to jest po prostu ten D L C kup.
No to jest nie.
Za trzydzieści złotych.
Za trzydzieści. Baryczek, on idzie tam.
No. No zauważyłem. Goni mnie.
Wiem, widzę. Zauważyłam. Oka.
Eee! Jezus Maria.
Okay. <laughs> O Boziu.
Nie widziałam. Sorry. To było tak wybiegnięte. Myślałam, że wejdzie jakkolwiek.
Aha.
No i przyjdzie do mnie, nie? Żeby się zesrał. A co on mi robi?
No lecz mnie, nie się kręć.
Już na pasku, za kurwa gówno ta gra. Masz po ryju, z dupie. Jakieś słuchawki. Ciekawe. No ale mogę biegnąć biec, czy nie?
<laughs> Nie mogę biegnąć piec.
Wydupiaj, kuźwa. Czy ja mogę biegnąć biec? Ale czemu się wyłącza terror?
Nie wiem.
Boże, tu piwnica. Nie, nie wierzę. Boże, jaką sapie jak biegnie za mną. To jest aidowa sukieneczka. Ło, ja. Czemu jest wyłączony na tak długo?
Nie wiem.
O Boże, już nie. Eee! W manekina wpadłam. Jakieś słuchawki miałam, jakiś ma dodatek, że nie słychać. Ten śmiech? Szatański? O Boże.
Kurde, idzie tu do mnie chyba. Albo i nie.
No ja nie wiem. Nie widzę.
A ja nie słyszę. Gdzie ty jesteś?
No wiszę.
Tam. No nie widziałem cię.
Biegnie larwa.
Ha, szybsze.
<laughs> Gen tu mamy.
Tu?
Tam. Jezu, ale żeście mnie w ogóle zbagowali, masakra. Nie szło się ruszyć.
Oj tam.
No czemu oni tu... Aha, tam są w sumie daleko. Dobra, tylko ten terror taki jest.
A.
Okej.
Dobrze, mi się perk ładuje dzięki temu.
Jaki? Chodź tu!
Że jak jestem w jego terrorze, to mam ten, skillchecki wszystkie na świetny.
<laughs> Musiała jeszcze pokiwać, że zrobi z nami gen. Kisnę z niej po prostu.
Ona ciągle kiwa tą głową.
No też tyłem, dobra. Ja nie mam tej Aurelii też, też ją chciałam kupić. No wszystko. Wszystko bym chciała.
Chyba do nas idzie.
Idź mi stąd, gnoju. <laughs> Ale te łapane, te szczęki,
No.
to w ogóle to jest nieporozumienie jakieś. Dobra, nie, Jezu, dobijam do drzewa. Coś się tam pościągali niby.
Idziemy robić gena kolejnego. Se poradzą.
No ja idę. No mam. Oj, totemik. A, na wszystko czas mam jak zawsze.
Tak, to te miki.
Temiczki, sriczki. Naleśniczki, sriczki.
A tu gen jest prawie ten. Ile on ma? O, połowę prawie.
Jak to ją ściągnie? Oni mi tu przyszli się ganiać. Nie wytrzymam. Ja po nią biegnę, bo jakby ty jesteś zajęty i on też.
Okej.
<laughs>
Już mam test umiejętności maksymalne.
Aha, on się na mnie przerzucił teraz.
Aha, fajnie.
Mhm. Także no. Także musimy się jakby zmienić obowiązki. On powinien iść po nią.
No chyba idzie. Tam widziałem, jak biegnie też to prześcieradło.
Oła! On gdzieś poszedł do góry tam, do budynku, nie wiem po co. On jej nie, on nie ściągnie jej, bo go chyba tu nie ma. Dobra, wziął ją.
Jezu, idę tam. A.
Dobra, dobra, wziął ją.
Idę.
On mnie goni jeszcze, kuźwa.
Ej, to wszystkie geny są na połowie, o to chodzi.
No to róbcie je do końca, a nie, że wszystkie na pół.
No robi ostatni już.
Trzeba robić wszystkie do końca.
On w ogóle ich nie kopał. No i dobrze.
Nie ma czasu, on ma bardziej, żeby, wiesz, dosrać, a nie żeby gena kopać.
No, cześć.
Chory.
Larwa to przy, przyszła i się leczy.
Oby nie umarła. Boże, żeby ucieknięte.
To wy się leczcie, ja idę po nią. Znaczy, na odwrót.
Ale oni nie są z nami <laughs> głosowo.
<laughs> Na odwrót, idę po ciebie. <laughs>
Okej. Boże.
Excuse me.
Excuse me.
Uciekamy! No chodź tu.
O kur...
Dlatego uciekamy.
Tak?
Uciekamy!
No ale... Ja mam szafkowe leczone. Idę może, co?
Też mam, okej. Okay.
Bo nie ma czasu.
Ja szukam totemiku.
Nie mam czasu.
Gdzie może być?
W twoim koszu. No tam, gdzie się świeci.
Ale tu nic się nie świeci.
<laughs> Na fioletowo. Ona już ma umarte.
Fioletowo?
Dobra, trzeba spieprzać stąd. Myślę, że nami by się przejmowali. Pewnie nie.
Nie wiem, nic mi się tutaj nie błyska.
Mi też nie.
Błyska gdzieś.
Gdzie to jest jakaś brama?
On idzie czy coś. Mhm.
Kto tamtego goni? To ja tu bramę otworzę.
Jezus, ale oni mi się gdzieś tu ganiają. Ja, ten dźwięk jest ohydny, jak nietoperze od Drakuli.
No.
Got it! Robię. Nie wiem, czy zdążę, bo oni mi tutaj jakby... Hmm. On już jest na pasku też. Tak w okolicach małego robię to, wiesz?
Ajaj. Jestem przy małym. O, jej, uciekamy.
Jeszcze drugą bramę by trzeba było przygotować, tak a propos.
Gdzie jest druga brama? Tu.
Aha, on biegnie tam jakby w tą stronę tej bramy. Trzeba by mu plecki może zrobić. On gdzieś tu... Kurwa, w tym prześcieradle, serio, to jest hit. Się zeszczać. Leczy się on gdzieś coś.
Dobra, biegnie do drugiej bramy.
Ale to uciekniecie? Czy jak? Ale killer, czy on?
No tak, ja otwieram tele... Killer, ja teraz drugą otwieram.
Kurwa, on mnie tutaj widzi chyba. Dobra.
Ale te bramy są beznadziejne, bo ja widzę z tej bramy drugą, jak się świeci.
Dobra, ja wydupiam.
Ja też.
<laughs> Bo nie mam innego tutaj już wyjścia. A on? No, weszło mi to ukończ jedną próbę jako McThomas.
Nie mam pojęcia, gdzie on jest.
Trzeba tam robić te zadania.
No. A, jest tu!
Ogl- oglądaj w ogóle z innej strony, mnie to denerwuje. No idź, bo... I w ogóle jak się ogląda, to są jakieś numerki jeden, dwa, trzy, cztery przy tych surwach. Nie wiem, co to ma być w ogóle.
Nie mam pojęcia, o co chodzi.
O, włas mu się otworzył!
O! Jupi.
Nie.
To.
Ja nie wziąłem taki dar. Wziąłem dary na inną mapę. Co to nie działa, moje dary? Geny zablokowane, nara.
Nie wiem, te dary coś nie działają.
Nie gram tę grę.
Widzę go.
Idzie, no. Boże, oczywiście, no.
Czym on jest?
Bokiem. Poszedł sobie gdzieś w ogóle.
A, bokiem. No, w drugą stronę.
<laughs>
<laughs> Widziałem, wszedł i zawrócił.
Czyli mnie nie, nie widział.
Jak z góry patrzyłem.
Ja nie będę widziała tych pułapek, bo tu jest ciemno. Dobra, ten Jake to już widzę, że ma kucane chyba szybkie chodzone i to jest jego, widzę, priorytet w tym meczu. No Boże.
My możemy nawet umrzeć jakaś, żeby zadanie zrobić.
Moim priorytetem jest totem. Te geny mogłyby się już odblokować.
No ile można?
On jeszcze chyba ma sprint, bo on sobie chodzi tylko, nie biega, więc też spoko.
A po co ma biegać, jak wszystko jest zamknięte teraz?
Zamknięte jest wszystko. Niedziela niehandlowa.
Co on taki szybki jest, ten White?
<laughs> Dostał lepę. <laughs> Kozioł pociągnął kisnę. Ta więź to nam robi tylko to, że my widzimy tych innych surwów, tak?
No.
Hmm, super perk.
Ale nie wszystkich.
Ale trzeba, bo zadanie jest, więc trzeba, tak.
O kurde, to jest. Jezu, nie drzyj się. O Boże, ja złego perka wziąłem.
Ja czy on?
Zamiast wziąć perkę nadzór, wziąłem sobie darcie ryja. <laughs> Bo to ma podobną ikonkę.
No ja nie wiem.
Więc będę dar, dar ryja teraz.
No to się drżej.
A, bywa.
Ale nie słyszę darcia się.
No bo się nie drę.
<laughs>
Wydarłem się, proszę. <laughs>
Ja nie wierzę w to po prostu ciebie. Ona jest rozłożona, tak?
Dzięki, dzięki. Nie.
Złożyła się teraz, dobra. Boże, kisnę. Boże, za w ogóle tekstura, nie. Zaciął się on.
To dobrze. Chyba.
On jest mój, mój sur. Psztęk. No i gdzie ten killer jest? On się obraził?
Idzie.
No to już ma gen zrobiony. Ale on tak idzie niby, a w ogóle go nie widać.
Raz go tylko widziałem, dlaczego plecy białe.
No. O.
O.
<laughs>
Tu już nie ma co iść.
Jackuś płacze. Jak mi gena zrobiła? Stój!
Totemik.
Halo! On ma sprint!
Wywalone w niego. Jak nie chce, to nie.
Robi. Płacze Jackuś. Co tam? Aha, skrzynkę otwieramy. On się próbuje tam ściągać, a się nie da.
No, czemu już się nie da?
No bo trzeba brać szczęście i wtedy można się dopiero ściągać. Taka fajna gra.
Ale głupie.
On mnie goni.
No za tobą idzie.
Nie.
E, on się tak drze, na cichaczu się drze. Ten mój.
O!
Au, o, pułapka. Jezu, jakiego ma, on ma skina, jaki ryj ma brzydki.
Wiem, kurde, nawet nie zdążyłam. Boże, nie wierzę.
Myślałem, że to Labubu jest, to, to jest jakiś Van Bubu.
<laughs> Labubu, kurwa. Nie, te labubu to jest hit po prostu.
A ty widziałeś to, co ta zrobiła ostatnio na koncercie?
No, zabiła labubu.
Ja Nie wiem. <laughs> I dobrze. O. Jak się leży?
No. Nie wiem, co to są te labubu, ale wiem, że są bardzo drogie.
I brzydkie.
No brzydkie to takie beboki, nie? Potworki.
O.
A ty mnie chcesz do piwnicy donieść? No bo śmieszny jesteś.
<laughs> Te dwa pół już chyba w trzecią pułapkę wlazł.
Nara. To będziesz mi robić. Nie umiesz. Czy oni by cię mogli ściągnąć?
Tak, proszę.
On se wpadł w swoją. Ha, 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 ha. Dobra, muszę znaleźć szafkę i dupę wyleczyć. A, tutaj w ogóle nie jest e, terytorium szafkowe.
Ja nie mam takiej opcji niestety. O.
Goni tam kogoś.
Ciasteczka mnie goni. A.
Labubu goni. <laughs> On pod hakiem samym. Nie, dobra. Mm, muszę się wyleczyć w tym.
Masakra z nim.
W tej szafce, jak on mi tu przyjdzie, to szczerze.
Labubu.
Dobra, wyjście.
On za mną idzie.
Trzeba geny robić. Dobra, oni się ściągają, ja będę geny robić, bo to kurde. Patrz, patrz, mnie swędzi. Czemu?
Nie wiem, podrap się.
No robię.
A.
Co on tu idzie mi?
To rób mocniej.
Weź tam mgła puszczona. No nie kop mi ten gen. <laughs> Kisnę z niego.
Jeszcze tą pułapkę słyszałem na drugim końcu mapy.
Aha, ale w ogóle się jest rannym od tej pułapki zrobienia, tak? Czy on mnie uderzył? To już nie wiem.
Nie wiem.
Nara. Ciekawe, czy ma labubu. Pa, zaś idzie do mnie. No pa, chciał odpuścić, ale jednak nie odpuści. Będzie mnie gonić.
Masakra.
No ale dobrze, co robi? No i zniszcz tą paletę. A. Nie, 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 proszę, nie.
Aha. Nie wiem, on dziwnie gra.
Co?
No bo uderzył mnie, poszedł sobie, wziął tą swoją pułapkę i poszedł gdzieś.
No. Do mnie przyszedł.
Ale po co?
Bo ja tu gena robię.
No ale to widział.
Nie wiem. Oj.
O Boże, nie, nie wierzę. Masakra. Wyjdziesz?
Nie.
Pewnie nie. No.
Wziął mnie w tarapaty.
Lecz mnie, dziadek.
Weź pułapkę proszę jakąś swoją. Kurde, no akurat to pułapki nie postawił, no.
Van Bubu.
Wcześniej to była.
No czemu mnie nie wziął? No, głupi. Boże, jakie leczenie długie, co to tak? Nie ma tu nic.
Nie wiem.
Żadnych kości ani krwotoku. O, no to... No co robisz? Boże.
Jakiś labubu.
Ta pułapka tu jest?
No szybciej, a nie tak się czołgasz.
Jak to w ogóle nie było do... O Boże, nie wiesz. Jezus, <laughs> te mgły, ja jestem pod paletą. Podnosi. Jest tu ktoś? Nie.
Jestem daleko.
Dobra. Jezu, jak on szybko chodzi, też masakra.
A on tu jest.
Tak, no to uciekaj! Jezus. W ogóle ta animacja puszczenia tej mgły to jest hit.
No.
Tego spróbuję wziąć.
Zgubiłem go.
Ja, co to miało być teraz? I teraz mu to nie weszło, tak? A wcześniej jak mnie w ogóle prawie nie dotknął? Wyłącz się tak z tego meczu, idź płacz.
Idź płacz.
Boże, jaka ofiara losu. <laughs> Ja tak samo. D S, proszę. Wpadnij sobie jeszcze raz w swoją pułapkę. No. Skisłam.
Dobrze ci idzie.
O Boże. Zaś do tej piwnicy.
Zaś, Boże.
No. Boże, jeszcze do ściany dobił, a to i tak nic nie da. Uważaj to na te pułapki. Dobra. Hyc.
No czy on może stąd iść?
A on tu chodzi? Czemu się pasek nie ładuje?
Nie wiem.
Uważaj na te pułapki. Boże.
A on tu jest.
Ale nie ładuje mi się ten pasek. Bryczki, Boże. O Jezu! <laughs> Nie wierzę w to!
Aha, bo się od razu ma ten, okej. No ja umrę też. Syneczko.
Czemu ktoś mgłę puścił nagle? Ktoś tutaj był?
Nie wiem, ale on by... Ten dziadek mógłby przyjść po mnie.
Dziadek jest przy mnie teraz i go goni. Ten biały.
O Boże.
A ten drugi? A, leży. O, fajnie.
Aha, no to mamy już porzucić możemy. Hmm.